Linia 112, kierunek Bielsk, następny przystanek Lasockiego, przystanek na żądanie, przystanek Lasockiego, przystanek na żądanie, następny przystanek Stanisławówka, przystanek Stanisławówka, następny przystanek Piękna, przystanek Piękna, następny przystanek Jachowicza, przystanek Jachowicza, następny przystanek Mosty, przystanek Mosty, następny przystanek Kochanowskiego, przystanek Kochanowskiego, następny przystanek Lotnisko, przystanek Lotnisko, następny przystanek Jędrzejewo, przystanek na żądanie, przystanek Jędrzejewo, przystanek na żądanie, następny przystanek Cmentarz Komunalny, przystanek Cmentarz Komunalny, następny przystanek Krzywosy, przystanek na żądanie, przystanek Krzywosy, przystanek na żądanie, następny przystanek Tchórz, przystanek na żądanie, przystanek Tchórz, przystanek na żądanie, następny przystanek Dźwierzno, przystanek na żądanie, przystanek Dźwierzno, przystanek na żądanie, następny przystanek Goślice, przystanek na żądanie, przystanek Goślice, przystanek na żądanie, następny przystanek Ciachcin, przystanek na żądanie, przystanek Ciachcin, przystanek na żądanie, następny przystanek Drwały, przystanek na żądanie, przystanek Drwały, przystanek na żądanie, następny przystanek Gilino, przystanek na żądanie, przystanek Gilino, przystanek na żądanie, następny przystanek Bielsk, Bolechowice, przystanek na żądanie, przystanek Bielsk, Bolechowice, przystanek na żądanie, następny przystanek Bielsk, przystanek Bielsk, koniec trasy.